Jak masz na imię?
Pola.
A na nazwisko, jeśli można?
Westfal.
Dziękuję. Co pani lubi robić tak na co dzień albo w weekendy?
Mam dużo zajęć, ale głównie siedzę przy komputerze i na PSP gram.
W sumie ja też. A na kogo pani głosuje, jeżeli pani by mogła? Czy na Kaczyńskiego? Czy na Tusk? Czy na Komorowskiego?
Czy na Leppera?
Czy na Leppera?
No mówisz, Napieralski, no jest ich trochę.
Czy na Olechowskiego?
Korwina.
Korwina?
No poczekajcie, nie musicie ich wszystkich wymieniać, ona zaraz
Albo czy w ogóle pani nie głosuje?
Gdybym miała głosować, zagłosowałabym albo na Komorowskiego, albo na Tuska. O ile by startował.
No, Tusk startował, czyli na Komorowskiego, ta sama partia, czyli praktycznie żadnej różnicy.
<laughs>
Dobrze, no to już teraz poznajemy jej poglądy polityczne mniej więcej, brniemy dalej.
Cóż, jesteśmy w radiu, a tutaj w radiu jest dużo muzyki, to kogo pani lubi słuchać zazwyczaj? Lub śpiewać?
Ja? Akona, Lady Gaga, Beyoncé, Britney Spears.
No ładnie, ja też.
Co już wiemy o niej?
<clears throat> Co?
Jak ma na imię i ma na nazwisko? Że gra w gry, tak?
Zainteresowania?
Że jakie ma mniej więcej poglądy polityczne i jakiej mniej więcej słucha muzyki. Czego jeszcze o niej nie wiemy?
I co pani by dzisiaj zrobiła, gdyby nie ta rozmowa?
Gra na komputerze. Ho,
A czy ma pani kogoś bliskiego w rodzinie? Znaczy siostra, brata, ciotkę, wuja, pradziadka? <laughs>
Bliskich mam dużo, tylko jestem jedynaczką.
Aj, ja też rozumiem pani sytuację.
To wywiad taki powiedziałam i z dziennikarzem, i z tobą.
Oddaję głos.
On też chodzi <laughs>
Oddaję głos. Do mnie, dobra.
I dziękuję.
Dziękuję.
Oddajemy głos do studia, nie wiem, w Johannesburgu.
Czy to już są wszystkie pytania z waszej strony?
Tak.
No to w takim razie dziękujemy, zmieniamy.
Dziękujemy.
Nie dowiedzieliście się, ile ma lat, do jakiej chodzi szkoły.
Jak zainteresowanie?
<laughs> Oprócz tego, czy jak gra na PSP, to co jeszcze robi. Dziękuję bardzo, w takim razie Pola, było super. To zapraszam tu drugą
Bye, bye.
Ej, tak, pytamy się.
koleżankę i drugą redakcję.
Idę na pierwszy ogień.
Proszę bardzo, redakcja Radia Z.
Czekaj, tak, pytam się o weekendy, o imię, o lata.
Dobra, ja gram na PSP.
Tylko pozwólcie, żeby wszyscy zadali pytania, dobrze? Żeby każdy zadał jakieś tam swoje pytanie.
Ej, ty złaź, ty jesteś w naszej grupie.
Musisz się przysunąć trochę do mikrofonu, podjedziesz? Dobra, super.
Proszę grupy.
No, no to zejdź.
Dobra, no to proszę bardzo.
Ale no, tylko sobie posiedzę chwilę.
Kto zadaje pierwsze pytania, koleżance?
Bo one są.
On.
Ja.
No to proszę bardzo, słucham. Jak masz na imię, przedstaw się.
Ja nazywam się Wojtek.
Ale nie odkręcaj się tyłem do mikrofonu, bo tam nie ma mikrofonu, nie nagra się. Musisz siedzieć przodem i mówić prosto do mikrofonu. Masz na imię?
Wojtek.
Przysuń się troszeczkę do mikrofonu. Wojtek, dobra. No to zaczynamy.
Witam. Po pierwsze, jak masz na imię?
Dominika.
Przysuń się troszeczkę.
Jak masz nazwisko, jeśli można?
Daremiak.
A ile masz lat?
11.
Zainteresowania?
Ale nie mówisz do mikrofonu, więc swoich pytań nie słychać.
Zainteresowanie, ale normalnie jakieś przesłuchanie.
Jakie masz zainteresowania?
Zainteresowanie?
Lubię tańczyć, Lubię słuchać muzyki. No i lubię się bawić z moim psem. Takie rzeczy.
Co z tej odpowiedzi można jeszcze z niej wyciągnąć?
A jakiej lubisz słuchać muzyki?
Na przykład.
Lubię słuchać Red Hot Chili Peppers. Nie wiem. Ostatnio wpadła mi do gustu Paloma Fame. I też pop lubię też słuchać.
Mówiła też, że ma...
A co lubisz tańczyć?
A, jeszcze taniec. Mhm.
Taniec nowoczesny i hip-hop.
Czyli to znaczy, że trenujesz, tak? Taniec.
Tak, dzisiaj na 11:30 idę.
Mhm.
A jakiej rasy masz psa i jak się bawi?
Maltańczyk. Bawi się Labri.
A co robisz w weekendy?
Weekendy chodzę na 11:30 na tańce, które trwają półtorej godziny. Chodzę do kina, do koleżanek albo koleżanki do mnie, na zakupy. Słucham muzyki. No i tak.
A kiedy się uczysz? <laughs>
A jaki najbardziej lubisz przedmiot w szkole?
Przedmiot w szkole. Lubię angielski. Lubię też francuski, tylko francuski się uczę poza szkołą, bo się uczyłam francuskiego już od dzieciństwa. Mam jeszcze kuzynkę z Francji, więc czasami do niej dzwonię i z nią rozmawiam po francusku. Ale ulubiony przedmiot, no angielski i lubię też przyrodę.
A czy uprawiasz jakiś sport?
Sport. Chodziłam przez 4 lata na tenisa. Teraz mam WF, lubię koszykówkę. I co tam? Każdy na WF-ie uprawia sport, więc nie wiem. Ale najbardziej lubię koszykówkę.
Do jakiej szkoły chodzisz?
Do szkoły Didasko.
A jak się uczysz? Jaką masz średnią?
Mniej więcej.
4, 4,90. 4.
Wysoko. No to żeście się chyba wszystkiego dowiedzieli o koleżance, moim zdaniem.
Jeszcze nie. Jeszcze nie.
<laughs> Jeszcze. Nie, na wszystkie pytania musisz odpowiadać.
Jaki jest twój ulubiony kolor?
<laughs>
Kolor czarny i fioletowy.
Kim byś chciała zostać w przyszłości?
O, to jest dobre. Tancerzem.
Rok temu chciałam być adwokatem, a 2 lata temu sędzią, a teraz chcę być aktorką albo tancerką.